Witam Was serdecznie, Paweł z tej strony. Witam Was z pięknego zimowego lasu. Dziś oczywiście wyprawa do lasu. Jest bardzo głęboki śnieg i na pierwszy rzut oka powiem Wam, że jest tak biało, że ciężko mi będzie podejść jakąś zwierzynę, ale zobaczymy, może uda się coś sfotografować. Bardzo się na to nie ustawiam, a co będę robił w lesie, to zaraz Wam pokażę. Więc zapraszam Was do oglądania. Tu już leży mój statyw, a tutaj sprzęt. Zostawiam tu samochód, bo ciężko się jeździ, a nie chcę nigdzie się zakopać, a później odkopywać. Zabieram sprzęt i idziemy. Tam jest ambonka i tam widzę, że pasą się sarny. Spróbuję je podejść, porobić zdjęcia i sfilmować. Rozstawiam aparat i zobaczymy, czy uda mi się je nagrać.
Już się robi ciemno, a ja jeszcze nie mam miejsca na ognisko. Dobra, idziemy dalej, nie ma czasu, szukamy miejscówki. Tu zrobię ognisko, tu jest dużo suchego drzewa. I chyba to będzie najlepsze miejsce. O, właśnie tutaj. Sarny. No jakość obrazu jest słaba, bo już jest ciemno. Bierzemy się za cięcie drzewa.
Już się robi bardzo ciemno. Nie ma czasu. Zrobiło się już tak ciemno, że sobie troszeczkę doświetliłem to miejsce. Już mam legowisko, gdzie będę siedział. Drzewa narżniętego. Przywiozłem sobie z domu, wrzuciłem do plecaka kawałek szczapy, żeby jak najszybciej rozpalić sobie ognisko. Gorąco mi się zrobiło. Dobra, rozpalamy to ognisko. Włączyłem sobie lampy, żeby sobie troszeczkę doświetlić. Ale ognisko mi się ładnie rozpala. Tam mam jedną latarkę i tu mam drugą latarkę. Mam nadzieję, że się szybko nie rozładują. A jak się rozładują, to będzie słabo. Dobra, co ja tutaj mam?
Tu jest moja wyżera. Tutaj mam wyżerkę. Już wam pokazuję. Takie dobroci. A co ja mam tutaj, to zaraz wam powiem. Nie będę siedział na zimnych gałęziach. Czekam już dłuższą chwilę, żeby mi się ognisko rozpaliło, ale powiem, że no trochę mokre to drzewo jest, ciężko się rozpala, ale nie jest źle. Ważne, że ciepło i ta cisza. A co będę jadł na kolację? Na kolację będę jadł polędwiczkę z jelenia. Przygotuję sobie ją tu na ognisku. Mam do tego jeszcze przyprawy. Sól, pieprz, jałowiec i dwie cebulki i smalec. To wszystko, co potrzebuję do przygotowania sobie kolacji. No i jeszcze mam kaszę. Ognisko widzę, że mi się rozpala. Szykujemy się do kolacji. Bierzemy się do działania. Yerba na bok. A tutaj stoi. To co? Działamy.
Przydałby się trójnóg, to bym se mógł powiesić. Ale nie ma i trzeba sobie tak radzić.
Smacznego. Zaczęło się troszeczkę dymić, ale się rozpali. Tak jak widać, wszystko wysprzątane, nie ma śmieci, wszystko pozabierałem i takie miejsce zostawiam, jakie zastałem, tylko śnieg wydeptany. Nie wiem, jak to się stało. Materiału z pożegnania nie ma, więc żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo za subskrypcję, za oglądanie, za komentarze. I co mogę więcej powiedzieć? Do zobaczenia w następnym odcinku.